Cześć, witamy Was na kanale Fundacji Badamy Suplementy. Dzisiaj bierzemy pod lupę suplement z witaminą D3 firmy KFD. Ja Wam przedstawię wyniki niezależnych badań laboratoryjnych tego suplementu, a
No ja postaram się powiedzieć parę słów na temat samego suplementu, tego co nam producent pokazał na etykiecie. Więc ja przedstawię to, co mówi producent, odniosę się do tego, a Maciek odniesie się do tego, jak jest w realiach. Czy producent nas oszukuje, czy rzeczywiście wszystko jest zgodne z prawdą.
dokładnie. To co, Paweł, może Ty zaczniesz, ja Ci będę mówił składniki, a Ty byś je przeanalizował, dobra?
Pewnie.
Składniki. Olej słonecznikowy.
No nie jestem pewien, co miałbym tutaj dodać. To jest olej wyciskany z ziaren słonecznika. Dosyć popularny w Polsce, dobre źródło kwasów omega-6. No natomiast to będzie przede wszystkim nośnik, to będzie przede wszystkim wypełniacz kapsułek.
Okej. A czy to ma jakiś wpływ, że witamina D się rozpuszcza w olejach?
Witamina D jest witaminą tłuszczorozpuszczalną, jest lipofilna, więc jak najbardziej. Natomiast musimy pamiętać, że jeżeli na przykład będziemy mieli suplement bez tłuszczu, to musimy witaminę D wtedy przyjmować w okolicy posiłku, gdzie chociaż niewielkie ilości tego tłuszczu będą występować. Natomiast jeżeli witamina D jest podawana z nośnikiem tłuszczowym, czy to będzie olej słonecznikowy, czy jakiekolwiek inne środowisko lipidowe, to wtedy raczej nie trzeba sobie zawracać tym specjalnie głowy i możecie tę kapsułkę łyknąć nawet między posiłkami. Jasne, łatwiej to brać zawsze do jakiegoś posiłku, bo po prostu lepiej się wtedy pamięta, żeby te suplementy przyjmować, jeżeli je przyjmujecie. Natomiast w przypadku, kiedy już do suplementu z witaminą D dodany jest tłuszcz, to nie musicie specjalnie przejmować się tym, czy w posiłku tłuszcz jest, czy w ogóle macie tą tabletkę czy kapsułkę przyjmować do posiłku, można ją brać w dowolnym momencie.
No rozumiem. Dobrze, mamy następny składnik, żelatyna.
Białko pochodzenia zwierzęcego. Dla wegan, dla wegetarian oczywiście nieodpowiednie. Byłoby świetnie, gdybyśmy wiedzieli, czy to jest żelatyna wołowa, czy jakaś inna. Najpewniej wołowa, jak w większości przypadków. Natomiast składnik otoczki, podstawowy składnik otoczki, podstawowy składnik kapsułki, który pozwala nam zachować jej kształt i w ogóle wytworzyć ją.
Tak teraz mi przyszło do głowy, że składnik bardzo, raczej składniki te niektóre bardzo podobne do suplementów, które analizowaliśmy z omega-3.
Bo kapsułka jest kapsułką, Maćku. Jeżeli robisz kapsułkę żelatynową, to trudno zrobić ją bez żelatyny. Podobnie z glicerolem, podobnie ewentualnie z dodatkiem wody, więc składnik kapsułki zazwyczaj będzie bardzo podobny. Substancje wypełniające ewentualnie mogą się różnić. Natomiast w większości suplementów, które będą kapsułkowane, jeżeli to będą kapsułki odzwierzęce, czyli właśnie żelatynowe, a nie celulozowe i inne vegan caps, to ten skład samej kapsułki będzie bardzo zbliżony.
No to bardzo dobrze w takim razie, bo tych składników jest naprawdę mało, a chyba jeżeli oczywiście pomijam składniki aktywne, no bo w jednym z naszych kryteriów, które znajdziecie na stronie Badamy Suplementy, w opisie do filmu macie link z dokładnym opisem tego suplementu, z dokładnym to znaczy z takim, który jest Z odniesieniami do literatury, którą Paweł wykorzystał do analizowania składu oraz z analizą według naszych kryteriów, a między innymi jednym z naszych kryteriów jest liczba dodatkowych składników.
Czy one występują i czy są zasadne? Bo jak gdyby nie straszymy Was tylko tym, że tych składników jest dużo czy mało, bo w niektórych przypadkach po prostu ich musi być trochę więcej, bo trudno sprzedawać witaminę D na łopatę jako samą witaminę D.
Tak.
Jeżeli ona jest kapsułkowana, musimy mieć składniki kapsułki, ale cenimy to, że producent nie dodaje miliona wypełniaczy, nie dodaje niepotrzebnych barwników, środków poprawiających tylko walory estetyczne, bo u nas rozchodzi się to wszystko przede wszystkim o wartość odżywczą, przede wszystkim o to, żeby ten suplement był źródłem odpowiednich substancji, po które sięgamy, bo sięgamy po witaminę D po to, żeby uzupełnić w diecie witaminę D, a nie po to, żeby kapsułka była niebieska, sino-popuciata, czy jaki to sobie wybierze kolor.
Dokładnie. Zachęcamy Was do wejścia, tam znajdziecie kryteria. Jednym właśnie opowiedzieliśmy, czyli mamy substancję aktywną i jak najmniej jakichkolwiek dodatków, tylko te, które są, nazwijmy to, technologicznie obowiązkowe, tak żeby faktycznie ta kapsułka była kapsułką, tak jak powiedziałaś. No ale dobrze, nie przedłużając, mamy substancję utrzymującą wilgoć, glicerol.
No, czyli glicerynę. To jest substancja, która pozwala nam utrzymać elastyczność tej kapsułki żelatynowej, związać pewne ilości wody w samej otoczce.
Ok, dalej woda, no to nie musimy mieć. No i mamy samą witaminę w postaci cholekalcyferolu.
Czyli witamina D3. To jest bardziej aktywna forma witaminy D, bo mamy jeszcze ergokalcyferol, który jest witaminą D2. On pochodzi wtedy od roślin, natomiast witamina D3 jest syntezowana albo laboratoryjnie, albo występuje w produktach odzwierzęcych. Tutaj czy weźmiemy sobie chociażby olej z wątroby dorsza, czy weźmiemy sobie tłuste ryby, czy weźmiemy sobie kawior, tam będzie witamina D3 bardziej biologicznie aktywna, lepiej przyswajana, mocniej jak gdyby wykorzystywana przez nasz organizm. Więc jeżeli tylko względy etyczne pozwalają Wam suplementować witaminę D3, to będzie to lepszy wybór, bo po prostu dawki, które musicie przyjmować i wykorzystanie przez organizm będzie troszeczkę lepsze.
No. Czyli jeżeli mamy wybór, no to sięgamy po tą lepsza dla nas jest witamina.
Trudno określić ją jako lepszą, ale lepiej wykorzystywana przez organizm, czy bardziej dostępna biologicznie jest witamina D3, więc jeżeli w produkcie nie ma składników, które wykluczają go według Waszego światopoglądu, podejścia, miłości do marki, czy cokolwiek jeszcze bierzecie pod uwagę, to lepiej sięgać po witaminę D3 niż po witaminę D2, co nie znaczy, że witamina D2 jest zła, bo pamiętajmy o tym, że na diecie roślinnej sięganie po suplementy z witaminą D2 w kapsułkach wegańskich jest jak najbardziej w porządku i jest to dobra alternatywa.
No. Mhm. No rozumiem, no, cenna uwaga. Wiesz, w opisie każdego z suplementów i w analizie wyników badań nie tylko przedstawiamy Wam suche fakty, ale także staramy się wykroczyć poza.
Co czasem słychać i widać.
Dokładnie, poza ramy.
<laughs> Poza schemat.
No. Dobrze.
Tutaj mamy też zawartość ilościową w danej kapsułce. Ten opis dokładny znajdziecie na stronie, żeby nie przedłużać. Chociaż możemy powiedzieć, tutaj mamy 2000 jednostek. 2000 jednostek to...
Czyli to jest maksymalna dawka, jaką KIS, czyli Główny Inspektorat Sanitarny, dopuszcza do użycia w suplementach diety i to jest też maksymalna dawka suplementacyjna, jaka w tym momencie pojawia się w rekomendacjach suplementacyjnych dla populacji polskiej. Mówi się o tym, że powinniśmy przyjmować 800 do 2000 jednostek międzynarodowych przez większość roku, w zależności od tego, jaka jest zawartość naszej tkanki tłuszczowej i jaka jest nasza karnacja skóry. Im skóra jest ciemniejsza, im tkanki tłuszczowej jest więcej, tym powinniśmy przyjmować wyższe dawki, natomiast te 2000 jednostek międzynarodowych to jest maksymalna dawka rekomendowana do suplementacji przez większość roku.
Ja rozumiem. Dzięki, Pawle, ja teraz przechodzę do wyników badań laboratoryjnych, czyli sprawdzimy, czy producent zadeklarował nam 2000 jednostek witaminy D3 w jednej kapsułce, ile jest faktycznie. Według naszych badań witamina D3 w jednej kapsułce wyszło nie 2000 jednostek, tylko 2421 jednostek. Więc no o ponad 20% więcej.
Czyli mamy nieco więcej. Natomiast, przepraszam, że wejdę ci słowo, pamiętajmy o tym, EFSA mówi o tym, czyli Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, że maksymalny bezpieczny poziom spożycia witaminy D to jest aż 4000 jednostek międzynarodowych, więc to, że mamy przekroczoną dawkę tych 2000 jednostek międzynarodowych w porcji, nie stwarza zagrożenia zdrowotnego dla naszego organizmu, więc śmiało można wtedy kierować się tym, że mimo tego, że mamy pewne przekroczenie, to to nie jest jakieś wykroczenie ze strony producenta.
Tak? Ja rozumiem. Oprócz samej zawartości witaminy D3 zbadaliśmy też ją pod kątem mikrobiologicznym, czyli ogólnej zawartości drobnoustrojów, drożdży, pleśni, salmonelli, gronkowców. To wszystko znajdziecie w raportach dostępnych na stronie. Chcieliśmy sprawdzić, czy badania mikrobiologiczne nie wskażą jakichś zanieczyszczeń.
Czyli przede wszystkim, czy produkt jest bezpieczny, tak?
Wyszło.
Bo wiadomo, że spożycie suplementu z salmonellą mogłoby się kończyć stosunkowo mało przyjemnie.
Dokładnie. Tak. Jeżeli chodzi o te badania mikrobiologiczne, wyszły w normie. Tak samo, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo produktu, należy mieć na uwadze ołów, kadm, rtęć, czyli metale ciężkie. W jednej z publikacji, które zamieściłem na stronie Badamy Suplementy, jest wskazanie, że w szeregu badanych suplementów w kilku to jest publikacja naukowa, możecie ją znaleźć, na pewno na Facebooku jest jako jednym, podlinkowany jako jeden post, gdzie autor jej wskazuje, że w kilku suplementach zostały przekroczone normy np. Zawartości rtęci. I to wynikało z tego, co rozmawiałem z autorem tego tekstu, wynikało z zanieczyszczenia na poziomie produkcji.
No niejednokrotnie tak może to być, natomiast musimy pamiętać, że jeżeli mówimy ogólnie o produkcji suplementów, szczególnie jeśli to będą na przykład suplementy roślinne, to czasem już warunki hodowli mogą też nastręczać pewnych problemów, więc warto sprawdzać przede wszystkim oczywiście produkt końcowy, bo to konsumenta interesuje najbardziej. Natomiast jeżeli tego typu zanieczyszczenia by się pojawiły, to nie zawsze musi leżeć po stronie producenta. Natomiast on powinien oczywiście kontrolować jakość surowca, którą zamawia, jakość surowca, którą wykorzystuje.
Tak. Oczywiście, bo to on nam sprzedaje tak naprawdę.
Dokładnie i podpisuje się pod tym produktem.
Mhm. Jeżeli chodzi o wyniki badań, bo trochę przeciągnęliśmy, to są w normie. Czyli podsumowując, witaminy D3 jest według badań 2421,6 jednostek, według producenta 2000. Jeżeli chodzi o badania mikrobiologiczne i badania na obecność metali ciężkich, są w normie. Raporty do wyników znajdziecie na stronie i tak samo dokładny opis produktu wykonany przez Pawła.
Czyli zerknijcie w opis filmu, zobaczcie na linki, postaramy się podrzucić Wam najkonkretniejsze informacje i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia. Hej.